Zastanawiałam nad tym. Miałam wątpliwości co do tego, bo ja w tym roku przygotowuję też płytę i chciałam tej płycie poświęcić więcej czasu.
Tragedia Haliny Mlynkowej wstrząsnęła wszystkimi, którzy choć raz zetknęli się z jej niezwykłym życiem. Jej mąż płakał i potwierdził smutną nowinę, a w jego oczach malowało się bezradne przerażenie, które nie pozwalało mu znaleźć słów. Od kilku dni Halina zachowywała się w sposób coraz bardziej niepokojący, porzucając codzienne rytuały i milknąc w momentach, które wcześniej wywoływały radość. Jej kroki stały się ciężkie, spojrzenie puste, a uśmiech, który kiedyś rozświetlał każde pomieszczenie, zniknął całkowicie. Dom, w którym mieszkali przez lata, zdawał się wypełniać ciszą nienaturalną, jakby powietrze samo wstrzymywało oddech w oczekiwaniu na coś złowieszczego. Chociaż starała się zachować pozory normalności, jej dłonie drżały niekiedy mimowolnie, a spojrzenie w lustro sprawiało wrażenie, że widzi kogoś obcego, kogoś, kto powoli oddziela się od świata. Każdy jej ruch był jak echo wewnętrznego chaosu, a najmniejsze gesty wydawały się przesycone niepokojem. Jej mąż, obserwując te zmiany, czuł narastającą panikę, próbując zrozumieć, co dzieje się z kobietą, którą kochał całym sercem. Gdy w końcu usłyszał słowa, które miały być wyjaśnieniem, łzy spłynęły po jego policzkach, a każdy oddech zdawał się walczyć z niewyobrażalnym ciężarem. Życie, które znali, rozpadało się na drobne kawałki, a biada Haliny rozprzestrzeniała się jak ciche echo tragedii w każdym zakątku ich codzienności. W tej ciszy kryła się cała groza, której nie sposób było opisać słowami, a każdy znak, każdy drobny gest Haliny pozostawiał więcej pytań niż odpowiedzi, wciągając w wir nieznanego, którego prawdziwe oblicze miało dopiero zostać ujawnione. Nie przegapcie kolejnych części tej niezwykłej historii. Subskrybujcie nasz kanał, aby poznać pełną prawdę o tragedii Haliny Mlynkowej. Halina Mlynkova od momentu, gdy w jej życiu pojawiła się niewytłumaczalna cisza, zaczęła doświadczać codziennych trudności, które powoli, ale nieubłaganie niszczyły jej zdrowie i psychikę. Jej ciało reagowało na niewidzialne napięcie drżeniem rąk, sztywnieniem karku i nagłymi falami osłabienia, które pojawiały się w najmniej oczekiwanych chwilach. Każde wejście do kuchni, każdy gest podnoszenia filiżanki stał się dla niej wyzwaniem, a drobne przedmioty w domu, które kiedyś wydawały się neutralne, teraz wywoływały u niej niepokój i lęk. Jej mąż, obserwując te zmiany, czuł rosnące poczucie bezradności, widząc kobietę, którą kochał całym sercem, coraz bardziej oddzielającą się od świata. Poranki Haliny stawały się koszmarem, kiedy budziła się z uczuciem ciężkości w klatce piersiowej i mdłością, której nie można było wyjaśnić. Jej twarz, kiedy patrzyła w lustro, była blada, oczy pełne niepokoju i pustki, usta drżały mimowolnie, a spojrzenie błądziło po pomieszczeniu, jakby szukało czegoś, czego nikt nie potrafił dostrzec. Nawet codzienne rozmowy z rodziną były dla niej trudne. Często przerywała je nagłym milczeniem, jakby w jej umyśle pojawiał się nieuchwytny, przerażający obraz, który nie pozwalał na zwykłą wymianę zdań. Ciało Haliny odczuwało ciężar niewypowiedzianego smutku. Każda jej czynność stawała się powolna, wymuszona, a drobne drgawki pojawiały się w momentach, gdy starała się zachować pozory normalności. Jej ruchy były nieskoordynowane, ręce czasem spadały wzdłuż ciała bez kontroli, jakby własna wola opuściła jej ciało, pozostawiając tylko cień dawnej siebie. Jej mąż, widząc te objawy, próbował ją wspierać, trzymając ją za rękę, szepcząc słowa otuchy, ale jego wysiłki były jak echo odbijające się od ścian domu, które zdawały się wypełniać złowieszczą ciszą. Spotkania z przyjaciółmi i rodziną stawały się dla Haliny coraz bardziej uciążliwe. Unikała kontaktu, zasłaniała oczy dłonią i odsuwała się od rozmówców. Każdy uśmiech był wymuszony, każdy gest naturalnej sympatii przyprawiał ją o nagłe przyspieszenie tętna i zimny pot na karku. Świat zewnętrzny, który kiedyś dawał jej poczucie bezpieczeństwa, teraz stawał się źródłem lęku i dezorientacji. Jej mąż, samotnie mierząc się z własnym rozpaczą, obserwował, jak biada Haliny wpływa na codzienne życie całej rodziny. Poszczególne dni stawały się pasmem powtarzających się napięć i niepokoju, a każdy hałas, każdy nieoczekiwany dźwięk w domu wywoływał u Haliny reakcję paniki. Jej dłonie drżały, usta zaciskały się w bezgłośnym krzyku, a oczy wlepione w jeden punkt wydawały się nie widzieć nic poza własnym cierpieniem. Jednocześnie jej mąż sam doświadczał fizycznego bólu, widząc, że nie może jej w żaden sposób ochronić ani ulżyć jej cierpieniu. Cisza w domu, przerywana jedynie cichym szlochem jej męża, tworzyła atmosferę napięcia, w której każdy ruch Haliny był obserwowany z napięciem. Nawet zwierzęta domowe wydawały się wyczuwać dziwną energię, unikając jej i przyciągając się do męża, który stał się jedynym świadkiem jej powolnego upadku. Każdy poranek przynosił nowe symptomy, każda noc nowe lęki, a Halina powoli traciła kontakt z codziennym światem, pozostawiając wszystkich wokół w stanie bezsilnej obserwacji tragedii, której nie dało się zatrzymać. Czasami zdawało się, że w jej oczach pojawia się jakiś nieuchwytny cień przeszłości, wspomnienie dawnej radości, który jednak natychmiast znikał, pozostawiając po sobie jeszcze większą pustkę. Jej mąż płakał w samotności, nie mogąc powstrzymać łez, gdy przypominał sobie jej dawne uśmiechy i ciepło, które teraz wydawało się nieosiągalne. Każdy jego oddech był walką z bezsilnością, każda chwila przypominała o tragedii, która stała się częścią ich życia.
HalinaMlynkova, z każdym dniem bardziej osamotniona w swojej tragedii, stała się symbolem bólu i bezradności, a każdy gest, każde spojrzenie i każdy drobny objaw jej cierpienia pozostawiał niezatarte ślady w sercach tych, którzy ją kochali i próbowali nieustannie wspierać. HalinaMlynkova zaczęła coraz bardziej izolować się od świata zewnętrznego, jej dom stawał się miejscem pełnym cichego napięcia, gdzie każdy krok, każdy odgłos powodował napięcie mięśni i przyspieszenie bicia serca. W kątach pomieszczeń dostrzegała cienie, które zdawały się poruszać niezależnie od źródeł światła, a jej dźwięki oddechu stawały się nieregularne, przerywane krótkimi wstrzymaniami powietrza, które pozostawiały w klatce piersiowej ciężar nie do zniesienia. Jej skóra przybierała nagle dziwne odcienie. W momentach lęku blade i chłodne, w chwilach krótkiej euforii nagle rumiane, jakby ciało reagowało na niewidzialną falę emocji. Jej mąż stał się nie tylko świadkiem, ale i bezradnym strażnikiem codziennych rytuałów, które Halina starała się zachować pomimo wewnętrznego chaosu. W kuchni unikała kontaktu z metalowymi przedmiotami, jakby ich zimna powierzchnia mogła ją zranić niewidzialnie. W salonie przestawiała meble w nocy, próbując znaleźć jakąś niewidoczną równowagę, której nikt poza nią nie dostrzegał. Jej głos, kiedy się odzywała, był szeptem, drżącym od wewnętrznego napięcia, a oczy wpatrzone w męża raz pełne prośby o wsparcie, raz pustki, które odbijały się od ścian jak echo niewypowiedzianego cierpienia. Interakcje z najbliższymi przybierały coraz dziwniejszy charakter. Halina reagowała nagłymi wybuchami niepokoju, odsuwała się od dotyku, a czasami rzucała przedmiotami bez wyraźnej przyczyny. Jej mąż, próbując utrzymać spokój w domu, czuł, jak własne serce bije w rytmie niepewności. Jego dłonie drżały, gdy podawał jej kubek z wodą, a głos łamał się pod ciężarem codziennego stresu i lęku o jej życie. Każda jej noc była nieprzespana, pełna krótkich przebudzeń, drżących oddechów i nagłych wybudzeń w środku snu, co odbijało się następnego dnia na całym rytmie dnia i zmuszało rodzinę do ciągłego dostosowywania się do jej potrzeb. Halina zaczęła odczuwać bóle głowy, sztywność karku i napięcie mięśniowe, które nasilały się w momentach intensywnego stresu. Jej dłonie często drżały mimowolnie, a palce zaciskały się na przedmiotach tak mocno, że pozostawiały w nich odciski. W oczach pojawiały się momenty krótkiej dezorientacji, gdy przestawała rozpoznawać znajome osoby lub pomieszczenia, co wywoływało u niej nagłe poczucie zagubienia i paniki. Jej mąż, obserwując te objawy, coraz częściej płakał w samotności, nie mogąc zmienić tego, co działo się z kobietą jego życia. Dom, który jeszcze niedawno tętnił życiem, teraz wydawał się miejscem pełnym duchów niewypowiedzianych lęków.
Halina często siadała przy oknie, wpatrując się w znikające sylwetki przechodniów, a jej ciało drżało od nieokreślonego napięcia, jakby chciała uchwycić coś, czego nie sposób było zobaczyć. Jej mąż starał się ją uspokoić, dotykając jej ramion, próbując złagodzić wewnętrzny chaos, ale jego obecność często wywoływała u niej reakcję odwrotną, niepokój i cofanie się, jakby ludzka bliskość stała się zagrożeniem. W codziennych rytuałach Halina szukała bezpieczeństwa w drobnych nawykach, które stawały się obsesyjne. Układała przedmioty według niewidocznych reguł, powtarzała gesty kilka razy, sprawdzając, czy wszystko pozostaje w swoim miejscu, a najmniejsza zmiana wywoływała paniczne ataki przyspieszonego oddechu i pocenie się. Jej mąż, obserwując każdy ruch, coraz bardziej czuł bezradność wobec postępującego rozpadu psychiki Haliny, a jego łzy i szeptane słowa pocieszenia były jedynym kontaktem z normalnym światem, który jeszcze mogli dzielić. Każdy dzień przynosił nowe objawy, nowe lęki, nowe napięcia w relacjach z otoczeniem. Halina zaczęła unikać jedzenia w obecności innych. Jej ruchy były nieskoordynowane, a odruchy mimowolne, jak drżenie rąk przy dotykaniu sztućców, nagłe cofanie się przy zbliżaniu się do bliskich, nieustanne przesuwanie wzrokiem po pomieszczeniu, jakby próbowała odczytać niewidzialne znaki. Jej mąż płakał, gdy patrzył na nią, widząc nie tylko cierpienie, ale i całkowite odłączenie jej od świata, który niegdyś był pełen życia, a teraz zdawał się istnieć tylko w cieniu jej tragedii. Czasami jej oczy lśniły dziwnym blaskiem, momenty pozornego spokoju mieszały się z nagłymi wybuchami lęku, a cisza w domu była gęsta od napięcia. W takich chwilach nawet najmniejszy szelest papieru, dźwięk kroków na schodach wywoływał w Halinie reakcję paniki, przyspieszone tętno, drżenie całego ciała, a jej mąż, próbując ją uspokoić, czuł, jak własne ciało wchodzi w rezonans z jej cierpieniem, dzieląc z nią każdy oddech i każdy skurcz serca. HalinaMlynkova zaczęła doświadczać kolejnych objawów, które stopniowo zmieniały jej codzienne życie w labirynt cierpienia. Każdy krok po podłodze wydawał się wymagać ogromnej koncentracji, a jej mięśnie reagowały bólem przy najmniejszym wysiłku. Jej stopy drżały, a dłonie kurczowo zaciskały się na poręczy lub krawędziach mebli, jakby szukały oparcia dla ciała, które nagle stawało się nieposłuszne. Czasem zatrzymywała się w połowie pokoju, wpatrując się w jeden punkt, jakby w tym miejscu mogła ujrzeć coś, co reszta świata pozostawała niewidoczna. Jej twarz przybierała wyraz napięcia i przerażenia, a usta drżały, wydając ciche jęki, które wypełniały dom tajemniczą, duszną ciszą. Jej mąż starał się zrozumieć, co wywołuje tę reakcję. Dotykał jej ramion, głaskał włosy, szeptał słowa otuchy, ale każda próba zbliżenia się była dla Haliny źródłem dodatkowego stresu.
Odruchowo odsuwała się, jej ciało wydawało się napięte jak struna, a oczy pełne były mieszanki lęku, dezorientacji i nieopisanego smutku. W jej ruchach pojawiały się nagłe szarpnięcia, drżenia mięśni, mimowolne cofanięcie się przy najmniejszym bodźcu dźwiękowym, a cisza w domu stawała się coraz cięższa i bardziej nieprzenikniona. Codzienne rytuały stawały się przeszkodą, którą Halina musiała pokonywać z ogromnym wysiłkiem. Nawet najprostsze czynności, jak przygotowanie posiłku, wlewanie herbaty do filiżanki czy ubieranie się, stawały się testem wytrzymałości jej ciała i psychiki. Jej oddech stawał się płytki i przyspieszony, kiedy próbowała wykonywać kilka ruchów naraz, a jej ręce drżały tak intensywnie, że często upuszczała przedmioty. W oczach jej męża pojawiało się coraz więcej łez, gdy patrzył na nią, wiedząc, że każdy dzień przynosi nowy wymiar cierpienia, którego nie można złagodzić. Halina zaczęła unikać kontaktu wzrokowego z innymi członkami rodziny, a jej interakcje stawały się fragmentaryczne i pozbawione naturalnego rytmu. Głos jej był cichy, drżący, a słowa nie zawsze odpowiadały temu, co chciała wyrazić. Jej mąż próbował prowadzić rozmowy, utrzymywać kontakt, ale często spotykał się z milczeniem lub krótkimi, wymuszonymi odpowiedziami, które jeszcze bardziej wzmacniały poczucie izolacji i napięcia. Czasami Halina nagle odwracała się, jakby coś lub ktoś wezwał ją niewidzialnym sygnałem, a jej ciało reagowało drżeniem całego ciała, szybkimi oddechami i uczuciem zimna przeszywającego kręgosłup. Jej mąż próbował ją uspokoić, obejmując ramiona, przytrzymując dłonie, ale Halina często odsuwała się, powtarzając drobne, nerwowe ruchy. Układanie przedmiotów na nowo, sprawdzanie, czy drzwi są zamknięte, powtarzanie tych czynności kilka razy, jakby niewidzialna siła wymuszała te gesty. Jej ciało odczuwało skumulowane napięcie. Mięśnie karku były sztywne, dłonie drżały, plecy pulsowały bólem, a każda próba spoczynku wydawała się niemożliwa. Jej oczy, czasami pełne łez, czasami puste jak lustro, odzwierciedlały chaotyczny wewnętrzny świat, w którym lęk, smutek i zagubienie mieszały się w nieustannym tańcu. Każdy bodziec z zewnątrz, nawet lekki dotyk, odgłos samochodu na ulicy, szelest papieru, mógł wywołać u niej gwałtowną reakcję. Przyspieszone tętno, nagłe cofnięcie się, drżenie rąk, poczucie duszności. Halina unikała również zwierząt domowych, które kiedyś były dla niej źródłem pocieszenia. Psy i koty, wyczuwając jej napięcie, podchodziły ostrożnie, przyklejając się do jej męża lub chowając w kątach, co jeszcze bardziej podkreślało izolację Haliny. Jej mąż, widząc to, czuł ogromny ciężar odpowiedzialności. Nie tylko musiał radzić sobie z własnym cierpieniem, ale także stawał się jedynym pomostem między Haliną a światem, którego ona już prawie nie dostrzegała. Jej sen został całkowicie zaburzony.
Noce były pełne krótkich przebudzeń, gwałtownych zmian pozycji, drżeń całego ciała i cichego szlochu. Każde przebudzenie wzbudzało niepokój zarówno u niej, jak i u jej męża, który wstawał, aby sprawdzić, czy Halina jest w stanie oddychać spokojnie, podać szklankę wody, poprawić koc. Każda noc kończyła się dla niego fizycznym i emocjonalnym wyczerpaniem, ale nie mógł opuścić jej na żadną chwilę, wiedząc, że jej świat bez jego obecności byłby jeszcze bardziej przerażający. Halina zaczęła również odczuwać ból brzucha i mdłości, które pojawiały się nagle, często w środku dnia, uniemożliwiając jej normalne funkcjonowanie. Jej mąż podawał jej wodę, okrywał kocem, przytrzymywał głowę na kolanach, szepcząc słowa otuchy, ale żadna pociecha nie była w stanie złagodzić cierpienia, które ogarnęło jej ciało i umysł. W domu pojawiła się atmosfera ciągłego napięcia. Ściany zdawały się wchłaniać każdy jej oddech, każdy jej szloch, każdy drżący gest. Nawet światło stało się źródłem dyskomfortu. Halina reagowała bólem oczu, gdy słońce wpadało do pokoju, lub przesuwała rolety, aby światło było minimalne. Jej mąż próbował zachować normalność, ale każdy jego ruch, każdy gest był powoli wchłaniany przez nieuchronną tragedię, której centrum stała się Halina. Jej ciało wykazywało oznaki chronicznego stresu, bóle głowy, napięcie mięśni karku i pleców, drżenie rąk, nieregularne oddechy i fale gorąca przeplatające się z uczuciem zimna. Każda czynność dnia codziennego wymagała niewyobrażalnego wysiłku. Przygotowanie posiłku, ubranie się, nawet przemieszczenie się między pokojami było wyzwaniem, które kosztowało Halinę ogrom cierpienia i emocjonalnego wyczerpania. Jej mąż płakał, obserwując każdy ruch, słuchając każdego szlochu, wiedząc, że nie istnieje żaden sposób, aby zdjąć z niej ciężar tragedii, która całkowicie zawładnęła jej ciałem i umysłem. Jej interakcje z rodziną były coraz bardziej fragmentaryczne. Halina unikała spojrzeń, odsuwała się przy dotyku, powtarzała drobne, nerwowe gesty, które stały się jej rytuałami obronnymi. Przesuwanie przedmiotów, sprawdzanie wielokrotnie drzwi i okien, układanie rzeczy w określony, nieznany nikomu sposób. Jej mąż starał się zachować spokój, ale każdy dzień przynosił nowe fale niepokoju, nowe objawy, nowe momenty paniki, które pozostawiały go w stanie wyczerpania emocjonalnego. Niepokój Haliny odbijał się również na relacjach z innymi. Nawet zwierzęta domowe wyczuwały napięcie i trzymały się z daleka, co jeszcze bardziej izolowało ją od świata. Jej spojrzenie pełne smutku, jej drżący głos i mimowolne reakcje ciała stały się symbolicznym świadectwem bólu, którego nie sposób było opisać słowami.
Każdy dzień stawał się powolnym procesem przechodzenia przez niewidzialny labirynt cierpienia, w którym jedynym punktem stabilnym była obecność jej męża, osoby, która dzieliła z nią każdy oddech, każdy skurcz serca, każdy moment lęku. Czasami Halina doświadczała krótkich przebłysków spokoju. Na moment zatrzymywała wzrok na mężu, jej ręce drżały mniej, a oddech stawał się bardziej równy. Jednak te chwile były ulotne i natychmiast ustępowały miejsca kolejnym falom paniki, drżeniu ciała i wycofaniu się w świat własnych lęków. Jej mąż, płacząc w samotności, przytrzymywał jej ręce, szepcząc słowa otuchy, wiedząc, że jego obecność jest jedynym mostem między Haliną a resztą świata, który dla niej przestał istnieć. Historia Haliny Mlynkowej jest opowieścią o cierpieniu, miłości i bezsilności wobec nieuchronnego losu. Każdy detal jej życia, drżenie dłoni, krótki gest, moment paniki, nocne przebudzenia, niewidzialne rytuały, pozostawia w sercach rodziny i bliskich niezatarte piętno. Biada Haliny staje się symbolem tego, jak kruche i jednocześnie potężne są emocje człowieka, a obecność kogoś bliskiego może być jedynym światłem w ciemności nieopisanej tragedii. Nie przegapcie pełnej historii Haliny Mlynkowej. Odkryjcie wszystkie szczegóły tej niezwykłej tragedii, subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z każdą częścią tej poruszającej opowieści poczujcie emocje, które wypełniły życie Haliny i zobaczcie, jak miłość i rozpacz splatają się w nieustannej walce o każdy dzień.